Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Delfin i jesteśmy w kolejnym odcinku z Westbound. Przybiegnie czy nie? Przybiegnie. Westbound? Dobrze powiedziałem tytuł? Chyba tak. No cóż, jak mówiłem, zrobiłem poza odcinkiem samouczek i była misja, że musiałem ustrzelić jednego tego outlawa, czyli tego bandytę. No i że <laughs> był porażka to zrobić, to zaopatrzyłem się w takie coś. Karabinek Henry'ego, jakby ktoś nie wiedział. I słuchajcie, teraz mamy dwie opcje. Albo możemy łapać przestępców, albo możemy być przestępcami. Co jest logiczne. Bo się tak kręcam, miałem iść to sprzedać. I co zrobić? Tak, to kupić, a to sprzedać. Dobra, na lasso 200, na latarnię kupię, to się przydaje. Dobra, potrzebujemy 200 na lasso i będzie fajnie, więc na razie będziemy złodziejami. To co? Napad na bank. O, akurat. <laughs> Niby mógłbym go ustrzelić i zgarnąć nagrodę za to, ale po co? <laughs> Ty zostaw mnie! Co ty pijany jesteś, gościu, we! Szybciej to pij. Dobra. Gdzie jest ten frajer? Dobra, leży i dobrze mu tak. Szybciej. Ty, a ten co? Przecież ty pijany jesteś, gościu, mnie też jest. Szybko, 10 sekund. 9, 8, 7, 6. Nie, no i jeszcze, jak no, a idź pan. Znaczy są niemożliwi czasami, naprawdę. Tak, zmniejsz to. Tak chcecie się bawić, nie. Trzeba konia kupić. Nie, no nie, coś mnie zaraz trafi po prostu.
No w sumie oni nic z tego nie mają. Tylko nagroda się za nich podnosi. Wiem, co porobimy. Questy. Tylko stąd sobie pójdę, nie wiem. Tutaj. Dobra. Jakie zadania? A, kowbojów. Super. Shotgun i ileś tam dolców ukraść. Dobra. Jak to się wyłączyło pod kół? To jednak muszę być <laughs> bandytą. Dobra. Tak to rozwiążę, może będzie najprościej. I będzie wyło, Boże święto. Dobra, już. I do obozu, czyli na górę. W ogóle tak ładnie wyglądają. O, biały wilk. W sumie. Ty, ale to jest wielkie bydle! Dobra, leży. Jezu, jak się wystraszyłem. Myślałem, że jest mniejszy. Nie, zostaw mnie! Nie, idę stąd. No i jeszcze mój do mnie strzelał, wierzycie? No, gościu, nie idzie ci pościg za bardzo. Dobra, łatwo. Teraz tak. Galopem do szeryfa, płacę. Sprzedaję to, co ma. Chociaż nie, pojadę do bandytów. Może przeżyję. Pokaż mi mapę. Gdzie ja jestem? Nie mogę galopem? Mogę. Dobra. Jestem tutaj, to muszę się... Za tor... Dobra, wiem już gdzie. Za tory, dobra. Najpierw to. I drogą potem. Kiedyś nie było tu tego miasteczka, to mi się tak wydaje. Więcej miast dodali. Nie wiem kiedy, długo mnie tu nie było. Nie ma co na tym dzikim zachodzie. Ciężkie życie. 17 za moją głowę. Mam przy sobie 120 dolców. Oż. Dobra, sprzedam, zobaczymy, co za to dostanę. Tutaj jest most, dobra. Już widzę fort, to zaraz będziemy. Lećmy. Mam załadowane, mam. Przydałoby się to załadować. Może łuk bym kupił? Do polowań jest dobry, bo tym jednym strzałem, a zazwyczaj ubija. Nie wiem jeszcze, na co będę zbierał. Nie wiadomo. To jest najważniejsze. <laughs> Outfit. Dobra, jest tam.
Do kogo z tym tutaj? Ile za to? O pan, o pan. Dobra, zostaję myśliwym, nie ma co. Ile jeszcze muszę buchnąć? 300 dolców. To jest dużo do zrabowania. Ile za moneybaga? Stop, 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 stop. Ile za większy moneybag? Można, wiadomo, więcej ukraść. Inventory. Pickaxe, ammo, money. 250. Biorę. Bez zastanowienia w ogóle. Nie wiem, ile teraz ma. Chyba 60, z tego co rozumiem. To mój. No to co? Na miasto! <laughs> Tutaj. Chyba na główne, do centrum. No zobaczymy. To mój. To też mój. Czy on nie będzie gonił? Mam nadzieję, że nie. Dobra. Ładunek. To był głupi pomysł! Rzuć to. Dobra. Moment. Dobra, i bierzemy ile? Do 50 mam powiększoną. W sumie? Jak się szybko odjedzie na taką odległość, żeby nie ogarnęli, to... Zwijam się. A co na trzecie? Coś tam, że Robert, bla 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 bla. Nic ważnego, nic do mnie. To bym pod jedynkę poprosił, a to pod dwójkę. Tak lepiej. Dobra. Teraz czekać, aż... Bo nie zdążę dojechać do fortu, nie ma co próbować nawet. Do Cassidy mogłem spróbować, chociaż nie, bo Cassidy to jest tamten. I to trzeba tak. Górą, tam jest most, to długa trasa się robi. Dobra. I szybko lecę po kolejny. 50. Ktoś strila. To wejdź! Strilajo! <laughs> Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. To pusty. 20, 30. Wszystko? Opróżnili? O ty. Do 30. No, zawsze to coś. Gdzie jest kolejny jakiś? I będę miał już... Przecież nie można nigdzie normalnie pieniędzy pisać. 80 plus to, co mam przy sobie, czy 30. 120 dolców. Dobra, spoko. Spróbuję zapolować może. Za górą.
Ach, ciężkie jest to życie, powiem wam, nie opłaca się. Dobra, i mamy lepszy pomysł. O ty, tu dwóch jest! Dobra, to był głupi pomysł tu wjeżdżać. Oni, ci, jak oni się nazywają? Kowboje. Trzymają się razem, w sensie, no nie strzelają się między sobą. Tylko, no się różnie bywa, ale tylko ci z Outlaw są przeciwni. Nie są przyjaźni do siebie. Ja to najchętniej tego. To chyba nie był Buffalo, bo jest ten, snajperka w tej grze i z tego to bym sobie postrzelał. Dobra. A, to już mój. Dobra, zastrzelony, łatwo. Jezu, jaka za mnie nagroda. Co to będzie? Dobra, take all. O, szybko. Sprzedać to gdzieś teraz, żeby mnie nie uwalili. O Jezu. Koniu, ogar życie swoje, proszę. Gdzie ja jestem? Szybko. Tutaj, dobra, przy tej ścieżce, tu i tu. Dobra, będę pamiętał. Nie będę pamiętał. A nie, dobra, jest na mapie. Bez agresji do mnie, dobra. Teraz tak, tu pod górę. Tu jest kojot, z którym wolałbym nie zadzierać. Czyli ja w tamtą stronę, dobra. Rzekł, jestem, pokazuję wam palcem, w którą stronę jest święty. Nie na górę, mam nadzieję. A nie, dobra, tu. A, to jest to, dobra, to jest spoko. Dobra, sprzedaję to, nie ma co. Dobra. Stówka za to się należy, 218. Czy ja coś sobie za to kupię? Amunicja. To mi jest potrzebne. To ja to tutaj kupię. Tak? Tak. To mam. Strzały mam. Ile za to? Trochę dużo. 95. Dobra, łuk też. Strzały są za friko. Pokazuje tu obrażenia? Czy mi się wydawa? To pokazuje. To by się przydało. Damage, action. Spory ma damage łuk. Właśnie, bo o tym mówiłem. Jest cichy, to jest też fajne. Przydatne. Dobra. Spróbuję jeszcze coś tam okraść, nie wiem, czy się uda. Więc szybkie cięcie i widzimy się, jak się coś będzie działo. No dobra, słuchajcie. Jesteśmy pod bankiem. Może się uda, może nie. Choć na razie tu mi jeden jedzie. W sumie.
<laughs> Uciekaj, o, o. Chyba wsparcie przyszło. Leży. A stamtąd... Ty! Ze starym na plecach! O. <laughs> Ktoś chyba okrada. Co? Od konia się odbiło, uwierzycie? To chyba trzeba jakoś bokiem rzucać. Czy się to nauczę kiedyś? No, tak lepiej. Wywalone ta... Dobra, ruchy. Oby nikt nie przylazł, błagam. Dobra, łatwo. 30, 40, 50. Dobra, szybko na konie się zwijam. Nie wiem, czy mi się próbować do tego kasy. Ty strilajo! Ty się nie pomyliłeś, gościu? Nie wiesz, z kim zadzierasz. Czekajcie, w mieście. Dobra, bezpieczne. Dobra, i teraz ta pełna. Tam była skrzynia. Ta, tu jest pies! Właśnie, upolowałem przy okazji jednego wilka po drodze. Ty co? Od kiedy? Od kiedy wilki? Co? Nie! Dobra, przynajmniej się udało. Ty idź mi stąd! Kurde, wilk mnie zagryzł, wierzycie? O Jezu. Ale zawał, Boże, panika gaming. O Jezu, zawał. Dobra, gdzie jest Cassidy? Tu, tutaj. Ile już mam? 167. To sprzedam. Kest. Ile jeszcze? No jeszcze trochę mi brakuje. Mam pomysł w sumie. Głupi, ale ma. W sumie sam jestem głupi, więc pasuje do mnie. Ile w ogóle za konie jakieś ładne? Gdzie tu się wychodzi? Zamknęli mnie w forcie. Tego jeszcze nie było. Dobra. Gościu, poka mi swoje towary. O, to jest masywny koń, Morgan. Poka te konie. Takiego konia to mógłbym... Dobra, jakie jest jakieś najszybkie konie mnie interesują? Się nie kupi, wiadomo, ale już będę... Te Morgany są szybkie. No chyba Morgana bym będę chciał. Dobra, na razie to konia wołam. Andrzej, chodź tu. Ty, ja nie... Nie no, ja jestem jako outlaw, no właśnie. Mi koń na niebiesko. Na biały. Dobra, cięcie i widzimy się <laughs> po prostu pod bank. Dobra, słuchajcie, jestem w mieście, no wiadomo, kobiety są. Próbują bronić prawa. A ja myślę... Czy on mnie goni? Wyjazd mi stąd! Bo przez kolano przełożę.
Koniu, wstajesz czy się obijasz? Dobra, powiedz, jak dojdziesz do siebie. O, już doszedł, dobra. To jedę pod bank, a ty przyjdź tam zagwiżdżę, jak masz przyjechać, dobra? Najlepiej już, więc... Aha. Znowu trzeba wysadzać. Ostatnia laska, mam nadzieję, że tego nie schrzanię. Dobra, nie schrzaniłem. A, tu otwarte są jeszcze niektóre, dobra, to chyba. O, o. To mi się nie podobało. Dobra, 50, mam to. Dobra, to nie do mnie. Ja się nie mieszam w tej strzelaniny. Mnie tu nie było. Do widzenia, panie Jusku. Może zapoluję. Czekając, dobra. Szybkie polowanie z delfinem na kojoty. Co wy na to? <laughs> Tam mamy bizona. Ty leży albo śpi. Chyba śpi. No, spał. Ja się z tym nie chcę bić. To mnie dojedzie. Jest Buffalo Rifle, ale ja nie stać mnie, a i z nią jest ciężko. Dobra, 50 dolców. Jak z tym questem? Jeszcze trochę. Dobra, cięcie i się widzimy, jak skończę, albo będzie się coś działo. Albo jak będę kończył. Dobra, słuchajcie, dojeżdżamy do miasteczka. Tutaj jest szansa coś wyciągnąć, niekoniecznie z banku, ponieważ to jest w sumie z każdym miejscu, tutaj się mało ludzi kręci. Chociaż kto ich tam wie. Ale jak na przykład... O, wejdę sobie... Nie, może nie tutaj, ale tu. Czy on tu... Oho. Problem. Nie no, 2 na 1, naprawdę. Idźcie mi stąd. Nie mam przy sobie chyba nie mam potiona. Dobra. Szybko myśl, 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 myśl. Dobra, do centrum. Zobaczymy. Może się uda coś ugrać, bo mi brakuje naprawdę z tego, co widzę, niewiele. Mogę to zjeść? Nie mogę. No trudno. Dobra, oby było pusto. Dobra, to bank, to nie ja. Co złego, to nie ja. Też. Dobra, schowam się. Może nie ogarną, ty. <laughs> Na co ja liczę. Dobra. Czy ty masz kask, gościu? Masz, to ja cię okradnę. Dobra, 27.
Do questa jeszcze mi trochę brakuje. Post, dobra. Tu też on raczej będzie miał coś w tej kasie. 27, 43. No i dawaj, 7 dolców na pewno gdzieś masz. I pojadę, wiem, i czekając, pojadę z pociągiem i ten, jak mi tylko się ta kasa ten schowa, to wtedy mogę ten, na pociąg wtedy sobie buchnę coś. Czy on do mnie strzela naprawdę? Gościu, czy ty udajesz? Zastanów się nad sensem swojego istnienia i powiedz mi, co robisz. No dawaj. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A, trochę się pośpieszyłem. Dobra, ja. Oj, skończony. Dobra. Czyli 60 na Dobra. Słuchajcie. Będziemy za chwilę kończyć. Jeszcze sprawdzę tylko. Kurde, to by się przydało sprzedać, ale to już później sobie poza odcinkiem albo w następnym, jeszcze nie wiem, czy będę to odpalał poza odcinkiem, bo no, robotaju dużo. Jeszcze Ark. Właśnie, przypominam, wy to oglądacie w poniedziałek, to dzisiaj o 17 Ark Survival Evolved, więc serdecznie was zapraszam. Mam nadzieję, że przyjdziecie. A ja sprawdzę outfity. Dobra, nie z Game Passa. Są takie niegotowe. Ej, taki. A on jest za free? Czy to jest za free? Equip. Ty, dobra, szybko postać tworzymy. Jaki tam? Mhm, ta. Tam super włosy, wiecie. Aleście wymyślili. <laughs> Jezu. A niektóre trzeba kupić, widzicie. Jednak, jednak. Są normalne. Dobra, zostaję w tych. Chociaż te. Dobra, niech będzie. Poka te włosy. To nie podlega dyskusji, to będzie na tym. Pasuje mu do brody. Wiem, że się przebija, ale fajnie nawet wygląda. Dobra, poka mi te shirty. To mam. Nie, to jest lepsze, pana. Z czym do ludzi? To od razu. <laughs> Tak, proszę, proszę, tak. Pokaż ty mi go jeszcze raz. Nie, dobra, bez maski, bez niczego. Pas. A, to z Game Passów tylko. A to? Też Game Passy. Tutaj, za tutaj ten, takie gotowe można kupować. Dobra. <laughs> Słuchajcie, to jest nasza nowa postać. I cóż. To będzie na tyle w tym odcinku, więc cóż. Subskrybujcie, łapkujcie, ja się z wami żegnam. No i cześć!